Cześć, witam Was. Chciałbym Wam pokazać dalsze postępy w budowaniu mojej twierdzy. Zrobiłem już fortyfikację. W końcu. Było przy tym roboty w cholerę. Muszę przyznać. No most na razie jest prowizorka, to jeszcze most muszę dokończyć. Na razie Wam tu chcę z zewnątrz pokazać. No, także jak widzicie, jest rów, taka fosa jakby. Myślałem, żeby nie zrobić tak, że wszędzie, żeby była woda, ale to jest strasznie dużo kopania. Może kiedyś to zrobię. Na razie tak wystarczy. No, zrobiłem. Jest tak, wał. To zobaczcie od drugiej strony. Ostrokoły. W zasadzie nie sądzę, żeby były przydatne. Ale niech sobie będą. No i na wale jest palisada. Mamy dzika. No, tak więc z zewnątrz wydaje mi się, że to wystarczy. No a w środku, o, tak jak mówiłem, no tutaj zrobiłem taki wał i dopiero na wale palisada. No tak naprawdę, no wał tylko powiększył w sumie wysokość tutaj w rowie. No tu się, aha, no dałem sobie palisadę. Nie wiem, spoko to wygląda. Podoba mi się to. A też chroni jakby jakieś małe potworki chciały mi niszczyć tutaj drewniane mury. No tu mi się respią. <laughs> Ja coś tu jeszcze pomyślę. O, tam kamień mam. Muszę ten kamień wziąć. O, zapisał grę. No, także tak to otoczyłem. Tu jeszcze się zastanawiam, co tu robić pomiędzy. Może tu coś przekminię. A, zrezygnowałem z podwójnych bram. Są tylko pojedyncze, bo się trochę z tym męczyłem. Wkurzało mnie to. No, także nie sądzę, żeby tutaj ktoś podskoczył. Wiadomo, tutaj jeszcze most też będzie zbrojony. Aha, i na rogach, za palisadą na rogach też będę chciał takie malutkie wieżyczki porobić, żeby móc po prostu tu zaraz za palisady strzelać. A to takie bardziej podesty niż wieżyczki. Chociaż, a zrobię chyba też dachy. Zobaczymy. A może nie. No, w każdym razie kosztowało mnie to kupę pracy. Ale tu będą wpadać wszystkie potworki i już stamtąd nie wyjdą. Musiałem już zburzyć mój tymczasowy obóz. Już się przeniosłem do środka.
No, także wydaje mi się, że całkiem spoko. Tu jeszcze będę musiał też zrobić port. Na razie to mam tylko takie ten. A tu sobie to wyrównam, tu zbuduję, coś tu zbuduję, jeszcze wymyślę, jak ten port będzie wyglądał. Tu zbudowałem warsztat i kuźnię. Na razie to jest tak. Czy coś będę zmieniał? Coś będę na pewno dokładał, dorabiał jakoś to, żeby to jakoś wyglądało. Na razie niech to tak zostanie. Tu będę miał skład na drewno, tu i pod tym. Pokażę wam, jak to wygląda wieża w środku, bo chyba wcześniej nie pokazywałem. No tutaj nic ciekawego, nie wiem, czy tu coś będę robił. No ale wieża całkiem fajna, widoczek jest. O, tam latają. Także tu można... No to są takie tutaj bardziej... Nie sądzę, żeby coś od strony wody atakowało. No ale zawsze tutaj można w razie czego strzelać. A z ciekawości... Trafię takiego? Ha, trafię. No, także całkiem spoko. Dobrze. Tutaj na górze zacząłem już budować swój domek. A, w ogóle zrobiłem sobie wózek. Super jest ten wózek. Ma bardzo dużo miejsca na rzeczy i chyba nie ma limitu udźwigu, bo ja tu miałem po 1000 parę i normalnie dało się go ciągnąć. <laughs> I tak sobie go biorę i tak sobie z nim jadę. <laughs> Gdzieś po rzeczy i ten, o, chyba mi atakują statek. Dobra, zobaczmy. Dlatego muszę zrobić port. A nie, nie atakują. A tak mi się wydawało, że coś słyszałem. Dobrze, no tutaj jeszcze będę robił pola uprawne, ule, nie wiem, czy ule tu będą działać, zobaczymy. No tu zacząłem robić właśnie swój domek. Na razie nic specjalnego. Tak tylko się tu przeniosłem właśnie, żeby zburzyć tamto. Tu mam taki jakby korytarz. Dlatego jest tak na przestrzał, bo tutaj wózkiem właśnie jeżdżę. No bo tutaj będzie właśnie mój pokój, a tu będzie reszta. Jakieś sale tronowe, zobaczymy jeszcze. Pokój na trofeum. Tego typu rzeczy. A to jest wszystko w budowie.
No i tu sobie wtedy tym wózkiem jadę, tu po tych schodach, no i tam do wyjazdu. No tutaj takie daszki porobiłem. Na razie nie mogę też za wiele robić, bo mam tylko tego jednego bossa pokonanego. Dlatego też się teraz za to zabiorę. Wybiorę się do drugiego bossa. Tutaj, a tutaj się byłem przejść. Tu będę musiał też odkryć łódką. Ale muszę uważać, bo jak graliśmy na innym serwerze, płynęliśmy sobie łódką, to nas zaatakowały węże morskie. Bardzo dobre. Ale udało nam się uciec na szczęście. Potem już gorzej, ale to inna historia. <laughs> No, także na razie to tyle. Tak jak mówię, no tu jeszcze muszę dorobić parę rzeczy. Ale już to jakoś wygląda, już myślę, że się jestem w stanie obronić. Także zaraz lecę tutaj na singlu sobie zabić pierwszego bossa, żeby to już mieć zaliczone. I będę się zbierał do zabicia starca. Może jeszcze dzisiaj zrobię rekonesans, tutaj odkryję. Zobaczę, co tam jest, co trzeba w ogóle, żeby uaktywnić bossa. I zobaczymy. Także dzięki za uwagę i do zobaczenia.